Nagram tej starania się bambików o dostęp do swojej bazy. Co wy to robicie, chłopaki?
My jakby weź nas nie strzelaj, bo mój kolega zapomniał drzwi w locie. Nie udało mu się ten drzwi w locie jakby zamknąć i nam ten łóżka rozjebali. I teraz jedynie co tam zostało, to plejtami się dostać do tej bazy.
Cześć.
A tam mój kolega jest właśnie.
Wiecie, że to jest nielegalne.
Ała!
Co?
Chłopaki, ale wiecie, że
To mój kolega.
Cześć.
w regulaminie jest napisane, że Skybase'ów to nie można, bo za to ban jest.
Ale nie wiem, czy to do końca Skybase, no bo chyba Skybase to bardziej tak jakoś lata.
A... Zobacz, to jest tylko 2 na 1. Chłopie. I to nie jest tak na górze.
Ej, ale w sensie o to mi chodzi, że dla mnie Skybase to bardziej coś takiego, że budujesz się na samej górze jakby mapy i że to nie jest prawie widoczne, jakby ta baza jak chodzisz tutaj, to od razu jest widoczna jakby.
No nie wiem, nie wiem. No nie wiem. Aha, aha.
To prawda.
Więc już sam nie wiem, co o tym myśleć, ale no jak nam bana nie dali, to chyba można to takie malutkie, bo nie wiem, może to jest maksymalnie... Oj, nie no! Nie no!
Fajny ma skin do pistoletu.
No dzięki, dzięki.
To jest fajny skin właśnie.
Do broni.
Chyba mam parę groszy, tam sobie kupię jakieś, nawet takie tańsze.
Ładny.
Jakie teraz są plany? Teraz ten.
No, aktualnie plany są
No.
Od nowa.
takie, żeby dostać się do tej bazy i potem może sobie poszuruję trochę na milce.
Dobra, dobra, chłopaki.
Tam mam pytanie, a znasz takiego youtubera jak Retu albo Hipiskusa? Znasz takiego youtubera?
No, znam, no. Retu znam.
No ja go... Reto też oglądam.
I co się by stało, jakbym cię zabił?
No, umarłbym. <laughs>
No tak, ale <laughs> byś tu przyszedł i nas zabił?
No, myślę, że tak.
No chyba to jest logiczne.
A to czekaj, to chcę cię zabić.
Nie, nie.
Nie, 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 rób tego. Bo jeszcze przyjdzie.
No nie, żartuję. Nie jestem taki. Jestem pokojowy chłop.
Chodź szybko, szybko na drugi play.
Ty parówo!
No właśnie. Co ty zrobiłeś koledze?
Ej, a właśnie, jaki ty masz nick, bo ten, chcę zobaczyć.
Popej.
Popej.
A to ty, Popej.
Ten, który cię zabijał.
Ty, samolot. Chyba.
Gdzie?
Nie, no proszę.
Nie wiem. Słyszałem.
Mi się samoloty źle kojarzą. Ej, a w ogóle znasz takiego gościa kierowcą się nazywa?
No. No znam, no.
To on jest kurwą jebaną, bo czaisz, że mu chyba tam rozpierdoliłem rower, co jest jedynie wart 250 monet, który jest wolniejszy od normalnego chłopa i mi kurwa zrajdował bazę, którą co ledwo odbudowałem w 2 dni. I
Aha.
No.
on mi też wtedy 2 dni temu zrajdował tą bazę.
Ja
Ja nie wiem, jakim trzeba być debilem.
go kiedyś rajdowałem na online, nie? Z kolegami. To kurwa płakał, żebyśmy go zostawili, nie? Sobie poradzić.
No i...
To nieźle.
No, ale szkoda, że tutaj nie można takiego dużego skybase'a, a i tak w sumie się trochę narażamy na bana. Bo jednak to według mnie jest najlepsze, bo nieważne gdzie zrobisz bazę, to i tak oczywiście tam zjeb kierowca ci przyjdzie tylko po to, żeby zjebać ci, nie? A i w ogóle co nie dzień z kolegą, bo ja z nim dzień na Discordzie gadałem, ale trochę się na niego zezłościłem na tego, co tutaj jest, nie?
No.
I ogólnie dzień rano, kiedy gadaliśmy jeszcze na Discordzie i mieliśmy elekcję, to śmialiśmy się, bo dlatego kierowcy rozjebali bazę chyba. Po prostu napisał na czacie, co się stało z moją bazą, kurwa.
No.
Ja cisnę bekę z moim kolegą, że karma wróciła.
Nie no, Mrozik gorszy, nie?
No.
Nie lubię, bo to jest pay to win.
Ojeju, Piotr Mrozik to jest taki debil.
No.
W sensie Piotr Mrozik w skrócie to jest po prostu farmer bamików, nieważne czy jesteś wykokszonym graczem, czy graczem, który ma jedną jebaną minutę w tej grze, to i tak cię zajebie tylko po to, żeby powiększyć swojego skilla o to, że jest debilem i żeby mieć oczywiście punkty, bo wiesz, punkty, punkty, nie?
No.
No.
Ja właśnie z Mrozikiem jest lekki problem.
W ogóle to tak jakbym nie naprawił w aplikacji do audio i do mikrofonu, to tak to bym cię nie słyszał i nie mógł gadać.
I z Natalcią, nie? Bo Natalcia, w sensie co nie?
Aha.
A i co nie tak w ogóle Natalcia to jest też taka trochę zjebana, bo ona jedynie co umie to wołtować i kurwa skamować.
No.
Ja tak rzadko widzę kogoś ona zabija, no chyba, że jakiś kurde bambika zabije z noża. To wtedy tak.
No. Jak kiedyś taki hop grał, nie? Pablo miał nick. To on to jeszcze gorszy niż Mrozik był. On tyle wydawał na tą grę XD.
O.
Kiedyś, nie wiem, poszedł do Dino kupić 9 PSC-ów za 100 zł. I <laughs> to przejebał non-turnet. Ja się go pytam, skąd pieniądze mam. Mówi, że z komunii, nie? Że jeszcze 10 koła mu zostało.
Aha, to nieźle.
Boże, za tyle koła bym mógł sobie nowy kom kupić i to lepsze.
No, bez kitu.
A dla mnie to jest takie trochę zjebane wydawać tyle na grę, bo jest dużo tańszych i ładniejszych skinów na pewno.
No.
Niż kupywanie pewnie on kupił jakiegoś jednego skina za 500 zł i potem poszedł do przedszkola, bo to pewnie do pierwszej klasy.
No nie, no on kupił punkty. Punkty kupił, nie skiny.
Kurde, ja mogę łóżko zrobić.
O, jakiś golas tam idzie. Idę go zabić. Ej, golas! Chodź tu. Chodź na klepę. Klepę, ho. Dobrze. Ciekawe, co miał.
O, weź sobie to auto.
Nic.
Dobra, ty chłopaki, wiecie o takim czymś jak wirtualny garaż?
Nie.
Dobra, dobra, to ja was nauczę czegoś.
Stajesz przed nim, nie? Tego. Patrzysz się mu w oczy.
No.
Po czym klikasz Enter, nie? Wpisujesz ukośnik G A D D. I on się chowa. Dobrze? No i teraz jak chcesz go wyjąć, nie? Tutaj też tutaj stań sobie tak, wiesz, wygodnie. Wpisujesz Enter, nie? Ukośnik G T A K E. No, chłop tu się zastanawia.
Czekaj, bo mam tak, comment USA. Czekaj, bo nie umiem angielskiego, garage slot, co?
Ty kurwa, ty pierdolisz? Tak? Na czacie masz.
W ogóle zminimalizowało mi internet. Ja kliknąłem Enter.
Dobra. Dobra. Wyciągnij go. Kurwa, kobol dzwoni.
Tam gadacie, chłopaki.
No nie, ja mam tylko comment search, garage slot. A, czekaj chwila.
Ej, dobra, bo coś się zjebało tej. Komendy się zjebały.
A, czekaj.
Bo mi też nie działa, więc to chyba normalne. Dobra. XD.
<laughs> Czekaj chwilę.
Dobra, chłopaki, trzymajcie się tam. Ja tam mieszkam jak coś.
No.
O tam o.
Gdzie?
O, gdzie ty idziesz?
Więc, no, tutaj za tą chałupą. No tutaj o. W tym klocu. Tutaj o.
W tym tym?
No.
A, ładny jest ogólnie.
Więc możecie przyjść tutaj. Nie wiem.
A, czyli jesteśmy jakby sąsiadami.
No. To siema.
Okej.
Idę pobić się.
No, to pa.